No jesteśmy tutaj w Strumyku. No trochę tu jest tak, kurwa, zawsze ciasno. Możecie zresztą zobaczyć w lusterku wszędzie, kurwa. Tutaj trzeba, kurwa, mieć naprawdę duże opanowanie, żeby tutaj przejeżdżać bezproblemowo wszystko. Ale ja tu mam poopanowywane, także spoczko. Musimy zobaczyć tylko, czy tu nam przejdzie, tu nam przechodzi ładnie, tutaj tak idzie. Pięknie, pięknie, Krystianku, dajesz, uważaj, bo tam masz profilka. Tutaj dawaj jak najbliżej tej lewej strony, żeby przejść koło profilka. Tutaj przejdziemy, tu idziemy, tu idziemy, tu idziemy. Tu zaś jakiś harapuci. Tu dobra. Przechodzi nam koło tego, przechodzi ładnie, dobra. Dajesz prosto, Krystianku, prosto dajesz, dajesz, dobrze, dobrze. Pomalutku, pomalutku, tu idzie. Tu mamy już bliziutko, ładnie, nie? Dobra, damy go kapkę w prawo. Tam nam przejdzie, tu nam idzie, fajnie. Tam też ładnie przechodzi. O, popatrzcie się, ile tu mamy harapuci najebanych. Jadymy, Krystianku, jadymy, jadymy, bo to samo się nie zajedzie normalnie. No, Kolo w transie po prostu. To jest, kurwa, technika, kurwa, to jest umiejętność po prostu. A ja lubię takie, kurwa, wyzwania, dlatego zawsze mnie tutaj posyłają z węglem, bo tu jest tak, kurwa, no ciasno. Jakbym był tutaj Iwekiem, no to bym miał problem się tutaj, tu jest jeszcze kontenerek, więc tutaj sobie damy, pykniemy tak. Tu damy do prawa. Przejdziemy, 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 popatrzmy się, tu jest bliziutko. Blisko, blisko. Dobra, idziemy prosto. Tak. Przejdziemy, dobrze. Teraz daj, Krystianku, prosto, bo masz profilka. Jadymy, no i jadymy, jadymy, jadymy pomalutku do przodu, do przodu, do przodu. Bo w ogóle pokażę, jak to, kurwa, tu wygląda. Tak, tutaj idzie z boku ładnie, wszystko gitara. No i dobra, przechodzimy, przechodzimy, przechodzimy. Przeszlimy, przeszlimy. Koło tego my przeszli, koło tego my też przeszli. Ładnie, dajemy do przodu, pięknie, pięknie, pięknie. No i już my są tutaj, elo.